W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku N F Z przyznaje dofinansowanie w kwocie pięciu tysięcy złotych na wózek inwalidzki elektryczny. Co zrobić, aby otrzymać takie wsparcie i do kogo się udać? Zapraszamy. Aby uzyskać taki wózek elektryczny, musimy uzyskać zlecenie od lekarza specjalisty. Lista specjalizacji jest bardzo długa i zamieszczamy ją w opisie. Na zleceniu musi być wpisany kod S kropka dziewiętnaście kropka zero jeden kropka zero zero dla osób dorosłych lub S kropka dwadzieścia dwa kropka zero jeden kropka zero zero dla dzieci od trzeciego do osiemnastego roku życia. A wsparcie, które przewiduje N F Z, to pięć tysięcy złotych. W naszej ofercie znajduje się wiele wózków inwalidzkich elektrycznych, a N F Z pokrywa w całości koszt takiego wózka jak MEDILIFE O dwa. Co zrobić, jeśli otrzymamy takie zlecenie? Wystarczy do nas zadzwonić, podać numer zlecenia oraz inne dane, o które poprosi nasz konsultant. To wystarczy, aby zrealizować taki wniosek i dostarczyć Państwu wózek. Takie zlecenie można wysłać również do nas mailem sklep małpa mobi kropka p l lub dostarczyć osobiście do salonu. Po więcej informacji zapraszamy na stronę mobimed kropka com kropka p l.